Siema, widzowie, nagrywamy odcinek, przerwało nam nagranie.
Ej,
A powiem wam, co się stało. Przywitaliśmy się, no kupiłem to, spotkaliśmy topór, mam topór, spotkaliśmy wilkołaczki, to w sumie tyle. I tak to do domu spotkaliśmy.
a to mamy jeszcze dwa domki tylko.
No. W tle leci Eminem w razie co. Jakby się widzieli.
Nice. Jest piorunowy ziemi, więc możemy sobie ten, możemy zobaczyć, co tu mamy. Mamy koło. Czekaj, to w sumie to... Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
Napiszę, czy mnie słyszycie, czy bardziej piosenkę.
Okej.
Dobra, to trochę ściszę.
Mamy zombiaka. Zombiaka. Zombiaka, trzy zombiaki. W sumie możemy to do pieca dać te trzy zombiaki. Raz, dwa, trzy.
Trochę ciszę gra. Git chyba.
Obraz taki, taki obraz.
Lecimy! Uuu, jaki fajny obraz.
Fajne itemki.
Złoty. Serio? Wieżyczka? Serio?
Tak, znalazłem wieżyczkę w domku, tak.
Widzowie, mamy farta do wieżyczek. Kiedy graliśmy w drugim domku, znaleźliśmy wieżyczkę.
No.
Tak, w drugim.
To jest chyba trzeci albo czwarty domek, nie wiem, coś tego typu.
Dobra.
Miasto jest. To chyba robimy miasto, czy nie? Nie, nie, nie.
Mamy rewolwer.
Nie, to nie robimy wcale się dalej.
Z 47 nabojami.
Nie, nie, nie. To skipujemy, skipujemy.
No chyba... Czy idziemy do tego domku? Nie, bo w sumie nas będą gonić.
Nie, nie, nie. Na pewno.
Ale profesjonalnie postawiłeś ten obraz w ogóle.
Fajnie. To po prawo domek.
Gonią nas!
Po prawo domek i już. Siadamy. Stacja. Stacja kopalni.
Nasz... Dobra.
Uwaga. Dobra, dobrze.
Widzisz? Two shot, a nie one shot. <laughs>
Dobra, nice. A to jest HP jeszcze nie.
O!
Amunicja. O, cieciu. O, cieciu. O, cieciu. O, cieciu. O, cieciu. O, cieciu. Uważaj. Sio. Pik, pik. A, zastanowiłem go. Nice.
Są bronie?
Jest jakiś gajder?
A, nie ma żadnych broni. O!
No, dobra.
Jest to... Uuuu! Do tego, wie.
Uuu, amunicja. No to ja tylko węgielek biorę.
Pancerz, chcesz pancerz?
O, pompa jest, pompa jest, pompa jest, weź sobie pompę.
Pancerz chcesz?
O, tak, weź, weź sobie pompę.
Ja mam wziąć, czy ty?
Ty weź, to jest fajna pompa, weź sobie.
Dubeltówka!
No, a nawet to za Robuxy żeby kupić.
Co? A my ją znaleźliśmy, mamy farta.
No. To wszystko niech to będzie ten do pieca.
Czekaj chwilę, tylko sobie postawimy wszystko.
A my mamy max, więc już nic nie wkładaj do tego pieca.
O, mam... Ustaw zombiaki, bo ty umiesz ustawiać się.
Tak, no tak. No to dobra, to niech Mietek będzie nas...
Będzie naszym ochroniarzem.
Będzie nas obserwował, chodź, chodź zobacz, będzie nas obserwował, chodź, zobacz.
Cześć.
Kolejny domek. Nie, to jest nie, to jest jednak jest miasto, nieważne.
Czekaj, ile ja mam procent?
Obok to jest
20%. Kurde. Mam 20%. No, na chwilę, wystarczy na 20 minut odcinka, co nie?
Konie są przed tym. Możemy je... One będą uciekać. Oj.
Ukatrupić?
Nie, nie, nie. Czekaj, zobacz, zrobimy tak, zobacz, że zabierzemy do ściany, zabierzemy, włożymy do woreczka. A, bo to jest... Uciekł. Nie, kurde.
Ile są wazy warte?
Tak z 5?
A, i tak, nie, i tak.
No nie, nie, nie słuchajcie. Palimy, palimy, bo one są jakby dzikie. One jakby nie mają tych, nie mają... Jeżeli nie mają tych siodeł, to ich trzeba spalić, jeżeli nie mają siodeł.
Chcesz spalić koniki? Brutalu.
No, dobra, chodź, chodź, tylko nie. I ty, a mamy 4 darmowe paliwo.
Dobra, a ja idę sprzedać tam rzeczy. I coś tam, nie wiem, będziesz chciał rewolwer?
I fuck. No, a czekaj, czekaj. Kurwa. Niestety trzeba zabić koniki. Niestety.
12. Ciekawe, ile za obraz. 35 chyba jest za ten obraz. No nie, to nie był za obraz. Nie no, za obraz tyle. Mam 77. Kupić ci ten rewolwer.
I konie, łap konie sobie. No nie no, po schodach ucieka mi koń, co jest?
Jeden nie żyje.
To jest, what the fuck? Nie, trudno uciekł. Dobra, trudno już. Trudno życie.
Jeden nie żyje. Drugiego też zabijać?
Drugi wariuje. Dobra. I do pieca.
Dwóch nie żyje.
A to darmowy węgiel, nie?
Dobra, idę ci kupić pistolecik.
No jest.
A czy... No, chyba...
W sumie nie musisz, możesz kupić tam jakieś inne rzeczy.
Może sobie kupię amunicję wtedy do pompy, jeśli nie chcesz.
No to sobie kupię.
To jest dobra pompa, mówisz, co nie?
Tak, no fajnie.
Dobra. Jeszcze raz sobie kupię. Na pewno nie chcesz rewolweru?
Nie, nie, nie trzeba.
Ja sobie kupię jeszcze, to ja sobie kupię amunicję do rewolwera.
Okej. Dobra, już chyba wszystko, nie? Gotowi.
Jeszcze jedną. Mam 48 w tym i...
I czekam na noc? Czekam na to, żeby było darmowa kaska. Czekam na noc, żeby była darmowa kaska.
Nie.
No okej, dobra, to leci.
Ja mogę na nich siedzieć.
Domek na prawo.
Jak on wygląda.
Uwaga, dwa zombiaki są na zewnątrz.
Dobra. Dobra, idę przetestować moją pompę.
Uważaj,
Podejdź! Podejdź!
Tak troszeczkę. Trochę tak uwaliłem ten pocisk. Ona się ledwie.
O nie, noc.
O, jeszcze krwawe.
O, Blood Moon. Ja chyba bym się schował.
No, chowamy się.
Ja mam topór.
Tu jest zombiaczek. Zombiaczek idziemy tutaj.
Cześć, zombiaku, jak tam życie?
A, nice.
Śmiesznie on wygląda. A co są w tym Blood Moonie? A, wilkowa, słyszę.
Nie wampiry, wampiry.
I za ile one są?
Za 15.
A, to się opłaca. To ja będę tak tym toporem machał. Czy tą łopatą.
Ja to podejdziemy do niego, ani żeby to z domu, to nieważne.
Gdzie jesteś?
Na zewnątrz.
Dlaczego? Nie boisz się?
Proszę. Odwróć się.
Aj! Maria!
Tak jak tu leży pod schodami, czy pod torami.
Przestraszyłeś mnie.
O, wychowałem się. Nie. Coś bije się. O, wampir. Też odeżka. Coś tu deska. Tu bezpiecznie, to fajnie.
Ła! A nie, to nie ty. A to kogo ty byłeś?
Sorry.
No.
Daj noble pójdź.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli nie mówiłem. I hashtag zombie wygląda przez okno. Albo po prostu zombie wygląda przez okno. Albo kruczek, co chcecie.
Latarka.
Albo latarkę, nie wiem.
Mam
Co? Przez przypadek. Spadł. Jeden ze wszystkich widzi. Wow, walnęło mnie coś. Przeładuję sobie shotguna. Rewolwera też. To już dzień. No, dlaczego tutaj cały czas siadam? Że 2 godziny, jak w FNAFie. Musimy przesłać. To normalnie jak w FNAFie musimy. Może nagram FNAFa też. O.
O! To był miesek. Nie? Tak, nie się już robię, jakby się tam.
Dobra.
Do tego, do plecaszka.
No ty ich tam nie... O, trochę ich tu jest.
Idź do domu, zostaj domu.
Chyba tam jest zombiek, ale nie wiem.
Jeden węgiel i dwa krzesła.
O, to weź.
Taki średni ludzik. A może coś na górze będzie, czekaj.
Nie, nie, nic nie ma.
Nie ma. Też
To węgiel nie wsadzę do tego, węgiel nie wsadzę do tego. Do pieca nie wsadzę węgiel, nie, nie. Krzesło, tak?
Nie!
Czekaj, to wziąć.
Gdzie krzesło? Krzesło spadło.
Okej.
Masz, a węgiel...
Węgiel to co położę.
Węgiel położę o tu.
Okej, idziemy.
Czekaj. Lecimy. Cześć, zombiaki. Cześć.
Dobra, zarobiście. Siło miasto. Albo cokolwiek.
Idziemy na... Chcesz iść na miasto?
No chłopie.
Ja mam rewolwer i tylko i tą pompę. A ty nie masz nic, serio?
No chłopie, ja mam latarkę, także mam to.
Ta. I co?
O, uwaga, bandyci.
I co z nią zrobisz?
Zaświeca.
Szybko leć, bo ja mam tylko bo mam mało HP.
Okej.
Dzięki. Chyba już nas nie gonią, mam nadzieję. Nie, nie, gonią, gonią, gonią. A już nas przestali gonić. Chyba tutaj też będą znowu bandyci, co nie?
A prawo domek.
Okej.
Jeszcze nie wiem jaki.
Zombiaki.
Gun, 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 gun. Czyli amunicja albo jakiś rewolwer może być.
Albo jakiś pistolecik.
No.
Możesz, ty idź na blisko, bo ja mam mało HP.
Czekaj, uważaj. Nie pójdź do domu, nie pójdź do domu, bo wiesz, dużo, dużo ich jeszcze. Wszyscy? Nie, nie wszyscy. Wszyscy, okej.
O, sztucer.
Co tu mamy?
Nie, strzelba, weź sobie, bo ja już mam jedną.
Amunicja, o, sztucer. Nie, to jest pompa, to jest pompa, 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 to jest pompa.
Strzelba to jest. O! Czekaj, to jest amunicja do czego? Karabinu, a to jak będę chciał mieć, to wtedy wezmę. Mamy amunicję do wieżyczki.
Mhm.
No chyba musimy zrobić szybko miasto.
Okej.
Teraz lecimy na miasto od razu.
Czekaj, teraz trzeba chyba...
Masz jedną broń, to wystarczy.
Czekaj.
Koło.
Piec, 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 piec. Jeszcze krzesło jedno wezmę do pieca.
Co robimy z tą gazetą?
Okej, to tyle wystarczy.
Czekaj, gazetę gdzieś postawię, o.
Żeby nikt nie mógł przechodzić ten. Koło też fajnie koło postawiłeś.
Ja jeszcze pójść. No wiem, to ochrona chłopa. Lecimy. Miasto jest no na przodzie.
Dobra. Gotowy jesteś?
No i co? Blady full moon z zombiakami, nie? Ej, małe miasto. Będziemy mieć szybko do kościoła, będziemy szybko mogli przejść.
Ono faktycznie małe miasteczko. Dobra.
Uwaga, ale dużo zombiaków, ale dużo zombiaków.
Piu, piu, piu.
Chodź do środka, do środka, do środka, do środka, chodź do środka.
Czekaj.
Do środka chodź. Chodź do środka, nie, do środka chodź. No i atakuj z broni białej. Ja to co do myślałem. Dopóki nikt nie zdechnie. Oni są wszędzie, trzeba po prostu ich atakować.
Nie popychaj. A nie, albo sobie sam.
No z nami są.
Przoduję.
Czekaj. Tutaj jeszcze. Fuck. Czekaj jeszcze jeden. Matko, jest zombiak. Uważaj tu. Uwaga. Uwaga.
Ten jest szybki. A! Jezus. Ja tak z automatu strzeliłem.
Czekaj, czekaj, nie, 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 chodź tutaj, tu, chodź, tu. Tu. Tutaj jest dużo tych atakować, tak. Prosto. Nie.
On przychodzi, przychodzi, on jest mądry, on jest mądry. Dobra, chodź, idziemy.
Tylko nie mam. To idź, ja ogarnę te zombiaki, ty idź, ja ogarnę te zombiaki.
Na lewo.
Wszystkie.
Nie. Złoty talerz!
Okej.
Dobra, pierwszy domek ogarnięty. O, widzę tam kogoś przez okno.
Spoko.
Nie, za mną, za mną, uważaj. Szybko, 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 szybko. Żyję.
Patrz, mam pompa na blisko, nie?
Wiem, właśnie musiałem. O, szybko do domu, szybko, szybko. Bo ja mam mało, ja mam czerwone HP.
Nie, to do domu idź. A masz opaskę, to sobie użyj.
Nie mam. A masz ty?
A. Czekaj, tylko muszę zamontować dziadów jednych.
O.
No, czekaj. Dobra. Latarkę muszę sobie włączyć, bo oczywiście nic nie widzę. Okej. Jesteś w środku?
Dobra, musimy poczekać do 17.
Jesteś w środku.
O, dzięki. Gdzie ona jest?
Masz pod sobą.
Jupi, będę miał HP. Mam już połowę, no to jest git.
Jest dopiero nowy dzień?
Tak, runowy domek, mówię, może być.
Ja wolę nie ryzykować. Ja się chowam, ja nie będę ryzykował. Może to zrobimy to miasto i będzie koniec odcinka, bo w końcu to nasz cel był dzisiaj.
No. Teraz mi wystarczy.
I dogramy odcinek sami, dogramy wtedy tą grę sami. Kiedy zrobimy cały ranik do bossa, to będzie jakaś godzinka, to wtedy zrobimy cały ranik. Albo na live'ie.
Mamy kilka odcinków po prostu.
Albo na live'ie po prostu zrobimy.
Mhm.
Tak, na live'ie zrobimy, na TikToku, jak będę miał 1000 obserwacji. Ale to trochę brakuje, co nie?
Zresztą z widzami.
No z widzami, no będziemy do was, normalnie będziemy do was pisać. Znaczy, no mój nick to... Czekaj, pokażę wam mój nick. Ja. To mój nick, a tutaj na dole. To jest moje stare konto, więc takie mam, dlatego mam taki nick. A kruczka to jest o tu ten nick. Więc możecie go dodać albo mnie. A Kruk, a będziesz miał kanał?
Co? Już się nad tym zastanawiam, czekaj, hop. Czekaj, nie to włożyłem.
No to się musisz pozastanawiać, bo pewnie chcą, żebyś nagrywał. Znaczy nie wiem, czy chcą, bo nie dostajemy komentarzy od zawsze. Chyba już powinien być.
A i ten domek po drugiej stronie miasta zlutowałem cały. Po drugiej stronie miasta zlutowałem ten domek.
O! Ty, domek tutaj. Wszystkie domki zlutowałeś?
Nie, ten tylko ten domek i ten po boku. Ten obok miasta.
A już, dobra, git.
A ja amunicję tam było do tego Dominigana.
To wziąłeś?
Amunicję do minigana była.
Wziąłeś?
Znaczy, wziąłem, no.
To ja idę dalej lutować.
Okej. No. Nie mogę tam iść.
O, aparat, chcesz zrobić zdjęcie? O, siodło jest.
Czekaj, robimy. A siodło jest, a to jak mam w sumie to tak samo, nie żywe konie.
Biorę, biorę, biorę. Biorę. Aparatu nie biorę, wezmę.
Mam troszkę chyba za dużo tej amunicji do minigana, tak.
No, a zawsze mamy je, zawsze mamy jej mało, ale mamy dużo, teraz mamy dużo amunicji i tylko jedno to.
Mhm.
Dobra. To zaraz poustawiasz, jeśli będziesz no zaraz poustawiasz.
To ja to zaraz tylko wezmę rzeczy już.
Będzie złoty talerz, więc musisz go bardzo ładnie gdzieś ustawić w jakimś ładnym miejscu.
Mhm.
Chodź tu.
Okej. Same zombiaki tu.
Zombiak.
O koło mnie? Jest. Nie żyje, dobra.
Uważaj, masz mało HP. Nie. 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 Nie.
Lecimy, aha, nic już w tym domku nie ma. Oprócz zombiaków, którzy nie żyją. Złoto jest, złoty.
Gold bar? O.
I był jeszcze ta, wiesz, takie drewniane, takie kuloodporne coś. To ci tutaj to postawię wszystko. Żebyś położył. Tutaj będzie stało. Poproszę.
Pusto. Pusto.
Teraz ten domek na lewo, na prawo i na lewo i koniec.
No.
I jeszcze kościół. Nikogo nie ma, okej.
Ten domek coś zostało zlutowane tutaj. Cała prawa strona zrobiona już, cała prawa, tylko teraz lewa.
I ostatni domek. A, beczka, to i to.
No i kościół. Jest jeszcze w kościele zawsze masz dwa krucyfiksy i jeden holy water, pamiętaj.
Ej, coś tutaj nic nie ma, ej.
Gdzie, no to jest tego, to już tamtego już.
Ja jestem już w kościele, czekaj, obejdę go. O, konia widzę. Idziesz za mną?
Tak, nie, to już tam zostać ten kościół.
Czekaj, nic tutaj nie ma, ej.
Ale w kościele nic nie ma.
Puść to.
Musi być, bo tutaj krucyfiksy i tam, i holy water jeden.
Tak gdzieś na ścianie czy coś?
Nie, na ziemi to gdzieś między meblami. A się siólik zombiaków mi coś dałeś.
<laughs> No nic nie ma w kościele, nie ma, nic nie widzę, nic.
To zaraz jeszcze tego pójdę sobie szybko, ja. Dobra. Okej, zombiaki muszę dać tu.
Dostawa zombiaków idzie.
Ja poglądam sobie dookoła ten, dookoła sobie pociąg zobacz.
No, dużo baterii będziemy mieli, znaczy...
Wchodzę na kościół.
Dobra, to my się już żegnamy. Pożegnamy się na tym pięknym widoku pociągu. Bajo.
Piękny, zarąbisty jest.
Czekaj.
Dobra, gramy.
Bajo.